Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Ciri. Chciałam Wam powiedzieć, że mój chłopak, czyli Gerard, będzie, kom- będzie teraz troszeczkę zajęty, bo będzie komponował mi, znaczy będzie pisał dla mnie. Na razie jest w trakcie pisania tekstu, yy, tekstu piosenki dla mnie, bo będzie tworzył piosenkę dla mnie. Będzie piosenka, nie wiem jaka, na pewno się poryczę. Też ją wstawimy na kanał. Jeśli się uda, to będą trzy piosenki. Na razie mamy w planach nagrać. Pierwsza to będzie właśnie o mnie, bo będą najbliższe moje e, urodziny. Później nagramy o Jessim, czyli takim moim dobrym e, e, dobrym e, youtuberze, idolu. I trzecia będzie o moich youtuberach ulubionych. Wymienię mu parę i takich z parę najlepszych wybiorę top, top pięć moich ulubionych youtuberów, których oglądam najczęściej. Czyli to prawdopodobnie będzie o Dominiku Rupińskim, bo go najczęściej oglądam, o Agnieszce Grzelak, Lil Masti. To na razie jest, nawet bym mogła powiedzieć top trzy, ale się zastanowię, czy nie byłoby top pięć, bo mam na razie tylko top trzy ulubionych youtuberów, co ich yy, yy, po prostu uwielbiam i stworzymy z nimi piosenkę. Może do którejś z piosenek tych youtuberów będzie mi tylko ciężko wybrać podkłady, bo na przykład Lil Masti nie ma samych podkładów. E, Agnieszka Grzelak nie ma żadnej piosenki swojej. A u, i u Dominika to bym mogła wybrać jeden, jeden z podkładów. To może na pod, podkładzie Dominika Rupińskiego stworzymy o wszystkich youtuberach. Się zastanowię, jak z tego wybrnąć.
I chyba zrobimy to tak, że Patryk się ubierze za Dominika w stylu Dominika Rupińskiego, czyli takie kolory, jakie on ma na swoich zdjęciach, bo nie mamy tych samych ciuchów. I, a ja się ubiorę jako Lil Masti i Agnieszka Grzelak i zrobię takie makijaże. Może pół twarzy takie, pół twarzy takie i zobaczę. Zobaczy się. Więc mamy, mamy trochę planów. Więc czekajcie na premiery piosenek. Bo może dzisiaj zdążymy wstawić tą piosenkę pierwszą, albo jutro zobaczymy. Albo jutro Patryk sam wstawi. Bo niestety mnie nie będzie, bo będę musiała jechać do rodziny mojej mamy. Pa!
Cześć wszystkim, z tej strony Geralt. I tak jak wam, jak wam wcześniej przekazała Ciri, faktycznie będę miał trochę zawalony grafik. No teraz zajmuję się pisaniem tekstu do, do piosenki dla Ciri. No oprócz tego, tak jak wam przedstawiła ten nasz taki repertuar, no faktycznie będziemy nagrywać trochę takich, takich filmów. O, albo to o wybranych, ulubionych youtuberach y, Ciri, między innymi o Dominiku Rupińskim, Jesse Beachy i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze tam jakieś te podkłady będziemy na, nagrywać. Także jak sami widzicie, będziemy mieli naprawdę pełne ręce roboty. Ale to też tak trochę w słusznej sprawie, żeby po prostu kogoś upamiętnić. No i, no i też przede wszystkim, żeby, żeby po prostu w taki dość korzystny sposób y, jeszcze bardziej wzbijać się na, na, na znaczy tak wzbijać się po szczeblach y, popularności. Jak sami widzieliście, mam już ponad dwa tysiące subskrypcji, ku mojemu zaskoczeniu. Dlatego też tak ze w imieniu swoim i Ciri chciałem bardzo podziękować tym wszystkim, którzy, którzy nas wspierali przez cały ten czas, którzy polecali nasz kanał, zostawali łapki w górę pod naszym, nasze filmy, subskrybowali kanał, bo nie udałoby się to, się to, gdyby nie wy. Bardzo wam za to dziękuję. Jestem wam za to ogromnie wdzięczny. Zresztą myślę, że Ciri tak samo.
Kiedyś, mam nadzieję, odwdzięczymy się wam za to. A tak to cieszę się bardzo, że nasze materiały się wam bardzo podobają. Obydwoje z Ciri będziemy starali się nagrywać tego codziennie, tak mam nadzieję, albo przy jakichś szczególnych okazjach. Ja ciągle znajduję jakąś sensację, albo to, że umarła jakaś znana osoba, czy ktoś akurat obchodzi urodziny. Tylko tak nie zrozumcie mnie źle. Ja oczywiście nie, nie cieszę się z tego, że ktoś umarł czy coś, tylko, tylko tak powiedzmy cie, tak w cudzysłowie cieszę się z tego, że, że pojawił się jakiś materiał o jakiejś znanej osobie, którą można w jakiś sposób upamiętnić. Bo każda taka osoba zasługuje na upamiętnienie, bo włożyła swoje, włożyła swoją działalność w jak, albo to w sport, albo w dziedzinę aktorstwa, muzyki i tak dalej. To tak, żebyście wiedzieli, żeby tam nie było jakichś nie, niezrozumień i tak dalej. <laughs> Cześć wszystkim, tutaj znowu Geralt. Wybaczcie, że te, wybaczcie, że film tak nagle się urwał, ale <laughs> telefon mi się po prostu przeg- przegrzewał i był komunikat, że za trzy sekundy wyłączy się film. Znaczy wyłączy się nagrywanie. trzy, dwa, jeden i puch, wszystko trafił szlag. <laughs> Ja oczywiście żartuję. <laughs> No, w sumie może to nawet i fajnie, że to tak wyszło, bo <laughs> no, przynajmniej będzie trochę śmiesznie. Mam nadzieję, że Ciri też się trochę uśmieje z tego. <laughs> No tak jak tam już wspomniałem, zanim, zanim mi tak ordynarnie przerwano. <laughs> Oczywiście żartuję. Dzięki za wysłuchanie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. Polecajcie dalej kanał, bo mnie i Ciri bardzo na tym zależy. No i czekajcie na kolejne materiały, w szczególności ten dotyczący tych filmików, które, o których wam już Ciri wspominała, które za jakiś czas pojawią się na kanale. No tak to życzę wam udanego weekendu. Mam nadzieję, że pogoda wam dopisze, bo u mnie pada deszcz oczywiście. No i uważajcie na siebie. Bywajcie.